Moi drodzy, zapraszam na wyjątkowy wywiad z Jolantą Kwaśniewską. Pani prezydentowa po raz pierwszy tak szczerze opowie o ciemnych stronach prezydentury jej męża, o tym, co wtedy przeżywała oraz o tym, co przeżywa teraz. Powie o tym, jak jej córka Ola Kwaśniewska odeszła z T V N-u. Powie o domniemanym romansie Edyty Górniak. Powie też o tym, jak była nagabywana, jak była prześladowana przez innych ludzi. Zapraszam. Chodziły, pani na pewno o tym doskonale wie, takie pogłoski w prasie, że T V N style chce zrezygnować z pani programu. Skąd to się wzięło?
Nie mam pojęcia, ale były już takie momenty, że w ciągu dwudziestu dziewięciu lat życia z moim mężem już parokrotnie byłam informowana przez media, że nasz związek się rozpada. Nie zdarzy się to nigdy. Bądźcie pewni, mam fantastycznego partnera i, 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 i jestem głęboko przekonana, że zestarzejemy się ze sobą, o czym marzę. Plotka zawsze żyje takim krótkim życiem, ale powoduje czasem nawet duże trzęsienie ziemi, tak jak plotka o, o, o dziecku mojego męża z Edytą Górniak. Ja nie należę do grupy plotkarzy, w związku z tym dowiaduję się o tym ostatnia. Także, także o tym, że nie będę prowadziła tego programu, dowiedziałam się, jak byłam w Stanach Zjednoczonych i dzwoniła wtedy do mnie pani Iwet Żółtowska, żeby powiedzieć: pani prezydentowo, ogromnie przepraszam, nie mam pojęcia, skąd to się wzięło. Byłyśmy już po spotkaniach i ustalałyśmy ramówkę na kolejny rok. To jest troszeczkę inaczej. Pani dyrektor zawsze pyta się mnie, czy mam ochotę a, poprowadzić ten program w kolejnym sezonie. Przyznam, że ja z kolei uzależniam to od naszych planów życiowych. Gdyby na przykład mój mąż zdecydował się wykładać nie tylko w Stanach, a w Chinach, być może, że wtedy musiałabym zrezygnować z tego programu. Cieszę się, że mamy dobre rankingi, że mamy rosnącą grupę oglądających, za co ogromnie dziękuję i zapraszam do tej nowej ramówki. Myślę, że będzie bardzo ciekawie.
A jak pani się odnosi do krytyki, y, pani programu, czy pani sposobu prowadzenia tego programu?
Nobody's perfect. <laughs> No comment. Na co dzień spotykam się z bardzo życzliwym przyjęciem, a ja do tego się przyzwyczaiłam. Całe lata były takie osoby, które nie zmienią zdania na, na mój temat. Wtedy, kiedy ja będę mówiła czarne, na pewno będą mówili białe. A zawsze można taki program prowadzić lepiej. Taka jestem, tak widzę swoją rolę w tym programie. Um, I większość osób, które oglądają mój program, które są stałymi a, widzkami tego programu, ten sposób prowadzenia odpowiada.
Falą. No, człowiek całe życie się rozwija, to też jest.
Że tak, pewnie.
Ale proszę powiedzieć, pani córka Ola jednak y, Dostała odpowiedź odmowną z T V N-u. Jak to pani przyjęła?
Nie, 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 nie. To jest decyzja władz T V N-u związana z gorącym okresem kampanii. Tej decyzji nie komentuję.
To była taka gorąca decyzja, na gorąco wówczas w tym okresie.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiem, że związana była z tym, że moje dziecko wzięło udział w kampanii wyborczej. Ja tego tak nie odebrałam, ale yy, szefowie stacji dawali.
Ale było pani trochę przykro?
A, prowadzę lekcje stylu i przywykłam troszeczkę do innego sposobu omawiania pewnych kwestii. Ja na pewno zrobiłabym to inaczej. Oleńka nie była tą osobą, która zabiegała o występowanie w T V N-ie. Szefowie ją do tego bardzo, bardzo usilnie namawiali i mam wrażenie, że można było troszeczkę bardziej elegancko z tej sytuacji wyjść.
A proszę powiedzieć, przez dziesięć lat prezydentury pani męża na pewno co jakiś czas były jakieś przykre sytuacje. Ja myślę, że to trzeba naprawdę być bardzo, że tak powiem, silnym i zżytym z sobą, żeby mieć do siebie zaufanie.
W małżeństwie? Absolutnie, absolutnie. Wie pan, mam wrażenie, że moglibyśmy z mężem być bohaterami programu Taka miłość się nie zdarza. A tak się fajnie w naszym życiu zdarzyło, że mając bardzo silne osobowości, ja jestem silną babą, nie sądziłam, że taka jestem. Mam z jednej strony, strony taką gigantyczną wrażliwość i, i mokre oczy, a z drugiej strony potrafię być szalenie silna. A przeszliśmy trudne bardzo momenty, wiele krzywdzących opinii, starano się podważyć moją uczciwość, ona jest dla mnie najważniejsza. A znacznie głośniej mówi się o takich momentach skandalicznych, wybuchach, historia, prawda, sprawa prokuratorska przeciwko Fundacji Jolanty Kwaśniewskiej i potem nie mówi się o tym, że to jest bzdura i najchętniej tą sprawę widziałabym w Trybunale w Strasburgu, przyznam szczerze. Nie bardzo mam możliwości formalne, żeby tak się to skończyło, ale chętnie chciałabym, żeby powiedzieć przepraszamy, ups, głupio, a, a nagłaśnia się te pierwsze momenty, potem nie mówi się o tym, a, że sprawa jest zakończona, bzdurna i ogromnie nam przykro, przepraszamy. A to słowo w wielu, wielu, wielu ustach nie pojawi się nigdy, także ja nawet na to, na to nie liczę, przyznam się szczerze.
Ale ja tak myślę.
Natomiast znalezienie takiego partnera na całe życie, takie fajne bycie z sobą jest czymś bardzo rzadkim, a nam się to z mężem udało. Mamy bardzo fajną rodzinę i niewielkie grono przyjaciół i, i z tego się ogromnie cieszę. To jest największy sukces dla nas jako rodziny, to jest to, że jesteśmy ze sobą tak blisko i zawsze możemy na sobie, na, na siebie liczyć.
Pani Jolanta, ale summa summarum, prezydent, ten okres prezydencki państwa jest oceniany przez opinię publiczną, przez ludzi jako najlepszy ze wszystkich prezydentów do tej pory. To jest chyba jednak dużo.
Wie pan, my mamy naprawdę gigantyczną satysfakcję z tych dziesięciu lat i Na co dzień y, ja chodzę bez ochrony po, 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 po ulicach, nie żadnych.
Boi się pani?
Nie.
Tam było coś chyba
Nie, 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 nie. Wie pan, ja się, ja się czasem boję takich sytuacji, że osoby niezrównoważone, które sobie w głowie uroją, że jestem narzeczoną czy osobą, w stosunku do której ma się takie uwielbienie. To jest najtrudniejsze i wiem o tym, jak było w sytuacji Lennona, innych osób, które takie osoby otaczały. Ja takie listy dostawałam i to był czasem taki moment, kiedy, kiedy nasza ochrona no, w sposób szczególny strzegła mnie albo Oli, bo Ola także miała takie sytuacje. Natomiast na co dzień to jest ogromna życzliwość, to są najcieplejsze słowa uznania za prezydenturę męża, za sposób, w jaki reprezentowaliśmy Polskę i ogromna satysfakcja z wyjazdów gdzieś tam w świecie, dlatego że tam myślę, że jesteśmy taką parą, która jest ikoną, ikoną dla, dla innych par prezydenckich.
wzorową.
Najlepiej o tym świadczy także fakt, że i mąż, i ja jesteśmy zapraszani do dużych światowych organizacji, boardów, gdzie nasze zdanie, gdzie liczy się z naszym zdaniem.